Telewizja ONTV propaguje zdrowy tryb życia. W ramach projektu Poznań zrzuca kilogramy odchudzamy 7 poznaniaków według projektu RVL. Dziś będę miała zaszczyt porozmawiać z panem Markiem McDonaldem, ekspertem w dziedzinie zdrowia i kondycji, oraz z panią Sylwią Chrzanowską-Hajlik z firmy MonaVie. Opowiedzą oni o całej filozofii programu RVL. Zapraszam.
RVL program is based on blood sugar stabilization. So when people diet, they cut their calories, they cut their carbohydrates, they lose weight, and then slowly and steadily they regain all that weight. See, every time you miss a meal, your blood sugar drops, you burn muscle. Then every time you overeat, you store fat. So the Reveal program is based upon eating the foods you love, protein, fat, carbohydrates, eating every 3 hours, balancing your hormones, and permanently losing weight and burning body fat.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Bardzo pozytywnie oceniam postępy uczestników naszego projektu, ponieważ widać pierwsze efekty. To jest początek dopiero naszych działań, ale są najważniejsze, że uczestnicy są zmotywowani, widzą też te efekty. Na końcowe rezultaty poczekamy, nie chciałabym zdradzać, ale jesteśmy na dobrej drodze.
Jesteśmy tym, co jemy, ale jak się odżywiać, skoro w tym jedzeniu, które teraz mamy, jest tyle tych niewłaściwych składników? Nie wiadomo, co szkodzi, co nie. Jak to zrobić?
Przede wszystkim przez suplementację. Podczas też dzisiejszej konferencji te osoby, które były, no, mogły posłuchać, że powinniśmy przynajmniej 15 porcji warzyw i owoców przyjmować. Wiadomo, że jest to niestety niemożliwe i produkty MonaVie rewelacyjnie zastępują, suplementują nasz organizm. 30 ml rano i 30 ml wieczorem naszego soku na bazie jagody acai zastępuje porcję warzyw i owoców. Oczywiście powinniśmy pamiętać, żeby nasze pożywienie było zbilansowane w węglowodany, w tłuszcze i w białka. I zgodnie z programem RVL i całą teorią Marka McDonalda powinniśmy posiłki przyjmować co 3 do 4 godzin, tak? Czyli 6 posiłków dziennie zalecanych. Oczywiście nie objadamy się.
Widzi Pani już efekty programu RVL?
Jak najbardziej. Efekty są widoczne, widoczne nie tylko dla mnie, ale również dla wszystkich moich znajomych. A no, przyznam już, że schudłam 4 kg.
To bardzo dużo. Przypomnijmy, w jakim czasie?
Niecałe 3 tygodnie.
You know, dieting sets people up to lose. You know, we get excited for 90 days, we lose weight, and then we regain it. So the whole thing is, whatever you do, you have to do for the rest of your life. So once you get it, once you know what a protein is, what a fat is, what a carb is, and once you know how to eat it, you can eat anywhere, any place, anytime. And then when you're in a jam and you're about to skip a meal, that's why we made Reveal. So you can simply have a shake to fill that gap.
Jak pani się czuje po tych kilku tygodniach stosowania programu?
Czuję, że weszłam na wyższy level, jak to mówi Mark McDonald, zdecydowanie lepsze samopoczucie. Nie mam ochoty na słodycze, jem systematycznie co 3 godziny, więc jestem zadowolona, czuję się bardzo dobrze, zdecydowanie lepiej niż przed stosowaniem tego programu.
Nam się bardzo podobało, jesteśmy zadowoleni z dzisiejszego spotkania i liczymy na to, że ten 1%, właściwie 2% do przodu.
Jesteśmy pod wrażeniem tego spotkania dzisiaj. Dużo rzeczy nowych przede wszystkim się dowiedzieliśmy o odżywianiu, o sposobie życia, o produktach nowych, o składzie tych produktów, także jest to no, bardzo, bardzo owocne, fajne.
Uważam, że Mark jest osobą bardzo kompetentną, życzliwą ludziom. Naprawdę możemy się cieszyć, że mamy kogoś takiego dzisiaj w odwiedziny, a ja się cieszę, że akurat w moje urodziny jest tak miło.
Mark jest świetnym człowiekiem, bardzo sympatycznym, miło się z nim czas spędza i dużo informacji można od niego otrzymać, które łatwo wcielić po prostu w codzienne życie. Także świetne spotkanie i czekamy na Marka kolejny raz.
Well, you know, we always got to think back to how we were once babies. And how do babies feed? Every 3 hours, protein, fat, carbohydrates from breast milk. Stop eating when they're satisfied, eat again when they're hungry. So the way you maintain proper blood sugar is you got to eat in threes. From the moment you wake to the moment you sleep, you just got to eat every 3 hours. Your favorite protein, your favorite fat, your favorite carbohydrate. So by bringing Reveal in, 2 or 3 of those meals could be a shake. Your work's already done for you. Just have a shake, you're set.
Then if you want a sandwich, you can do a little bit chicken or turkey or ham, some bread, and you're good to go. Then when you look at dinner, you could do some beef, that would be protein and fat, with some potatoes or some pasta, whatever you'd like, and some vegetables. So when you start understanding it, you can take the food you love, eating in threes, and diving into the Reveal plan. And what's fun is in Poznań, and what we're doing all in Poland, is we're creating this movement where you can lock arms with people and learn how to eat your food that you love and get great results.